Pół metra jego rekord życiowy uzyskany w Planicy w minionym sezonie. Triumfator turnieju czterech skoczni po raz pierwszy w karierze, zdecydowany lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, kończy kwalifikacje w Harrachowie. No, będzie także bardzo ładny i daleki lot Thomasa Morgensterna. Niesamowicie, niesamowicie daleko pofrunął Austriak. To jest, proszę Państwa, wynik zdecydowanie powyżej rozmiaru skoczni 211 metrów, a przypominam, rozmiar skoczni 205 metrów. Miał korzystny wiatr, ale niezbyt silny pod narty. Odjętych 5 punktów, no czyli wiadomo, że jest nadal w wielkiej formie Thomas Morgenstern, że zależy mu na tym, aby po raz kolejny w tym sezonie zwyciężyć w zawodach Pucharu Świata. 6 razy już triumfował w tym sezonie w dotychczas rozegranych 11 indywidualnych konkursach. No, pamiętam taki sezon, gdy zdobywał Puchar Świata przed trzema sezonami też bodaj 11 albo 12 zwycięstw w sezonie miał Thomas Morgenstern.
No i światło. 10.
10, tak.
Policzyłem. Dwa razy.
Tak, ale pierwszych 6 chyba konkursów z rzędu wtedy wygrał.
Tak. Liberec.